dwudziestego listopada Regionalny Ośrodek Metodyczno-Edukacyjny METIS zaprosił do udziału w kolejnym seminarium w ramach kampanii społecznej Autyzm Codzienność. Wydarzenie pod hasłem Wiedzieć więcej skupiało się na propozycjach działań już po diagnozie autyzmu oraz wychowywaniu do samodzielności. Spektrum autyzmu Wiedzieć więcej to kolejna odsłona kampanii społecznej Autyzm Codzienność, której celem jest uczłowieczenie autyzmu. Podczas kilkunastu konferencji poruszano już tematy związane z diagnozą autyzmu, relacjami czy wsparciem w przestrzeni publicznej. Tym razem Ewa Furgał, samorzeczniczka w temacie autyzmu, opowiedziała o dziewczynach w spektrum.
Troszkę inaczej, jak z badań wynika, manifestowany jest autyzm u chłopców, a troszeczkę inaczej u dziewcząt. Często u dziewcząt nie zauważa się tego, bo badania współczesne mówią, że się dobrze maskują dziewczyny. W związku z czym no, stosunek autyzmu to cztery do jednego, jeśli chodzi o chłopców i dziewczyny. I dzisiaj Ewa Furgał mówi nam o tym, w jaki sposób, jak to jest być dziewczyną w spektrum i czego nauczyciele mogą się spodziewać, oczekiwać.
Po zdiagnozowaniu dziecka jego rodzice często stają przed pytaniem i co dalej? Tutaj także mogą pomóc nauczyciele, między innymi tworząc listę zaufanych specjalistów w regionie. Najważniejsze jest jednak, aby być wsparciem dla rodziców.
Ja głównie namawiam nauczycieli do pracy z rodzicami, dlatego że rodzice w tej chwili mają czasami większą wiedzę na temat tego, jak wyprowadzić dziecko z autyzmu, podczas gdy część pomysłów to są pomysły z bajki, natomiast nie rozumieją swojego dziecka. Czyli że namawiam przede wszystkim do tego, żeby po pierwsze wytłumaczyli zachowania dziecka, po drugie, żeby wytłumaczyli, że a specjaliści, że te rzeczy, których nauczy się dziecko w placówce, nie będą przeniesione na teren domu, jeśli sami nie popracują.
Wielu opiekunów obawia się tego, jak ich dziecko odnajdzie się w dorosłym życiu. Tutaj także kluczem do sukcesu są działania rodziców.
Trzeba zadbać o to, żeby ten młody człowiek, czy bardzo młody jeszcze jako dziecko, czy już trochę starszy jako taka dorastająca młodzież, dostała od rodziców wyraźną informację, że to, co robisz w domu, to, co od ciebie teraz tutaj wymagamy, będzie ci w przyszłości służyło w tym, żebyś sobie sprawniej, lepiej w życiu radził.
Twórcy kampanii nie obawiają się podejmowania trudnych tematów. W ramach seminarium pod tytułem Wiedzieć więcej dyskutowano także o seksualności osób w spektrum autyzmu.
Nic, co ludzkie, nie jest mi obce. To nie tylko się tyczy tak zwanego zwykłego człowieka. To także człowiek ze spektrum autyzmu. Nie różnimy się ze sobą, każdy ma od siebie, każdy ma swoje potrzeby i to chcemy pokazać.
Ważne jest tylko w przypadku spektrum autyzmu, Jak przeprowadzimy tę seksualność, jak wesprzemy, jak pomożemy, bo osoba ze spektrum autyzmu jest to ktoś, kto ma kłopot z rozróżnianiem dobra i zła. A myślę sobie, i taka jest moja koncepcja, że przy seksualności nie da rady bez wartości i trzeba to przekazać, trzeba to powiedzieć, żeby łatwiej było rozróżnić, gdzie można, a gdzie nie można. Osoby ze spektrum autyzmu mają kłopot z wczuciem się w sytuację drugiej osoby, a, a seksualność to są więzi, to są relacje. Więc tutaj myślę sobie, że bardzo potrzebna jest edukacja na każdym kroku seksualności, ale rozumianej właśnie znacznie szerzej, relacji, związków, bycia z ludźmi.
Każde seminarium organizowane przez Metis jest inne. Realizatorom kampanii nie brakuje pomysłów na kolejne tematy, a zainteresowanie wydarzeniami nie słabnie.
Widzimy, że ten temat nie przejadł się, nie jest go za dużo, wręcz przeciwnie. Mamy informację, róbcie tak dalej, dziękujemy, chcemy więcej. Mamy stałych też odbiorców konferencji, bo wiemy, że osoby niektóre podążają za nami od, od samej pierwszej konferencji, więc to też jest niesamowite i ciągle dostajemy informację zwrotną po takiej konferencji, że dziękujemy za kolejną dawkę informacji, za kolejną dawkę emocji.
A kolejna dawka emocji i wiedzy już piątego grudnia. Seminarium panelowe pod hasłem Zrozumieć autyzm odbędzie się w Galerii Katowickiej. Udział w nim jest bezpłatny.